Rozdział 33 Księgi Rodzaju kończy się krótkim podsumowaniem opowiadań dotyczących powrotu Jakuba do ziemi obiecanej i informacją o tym, że osiadł w okolicach Sychem, gdzie zakupił na własność kawałek pola. Sychem było później głównym miastem Izraela, aż do czasu, kiedy pod koniec IX wieku przed Chrystusem król Omri wybudował nową stolicę Izraela, Samarię. I z tym właśnie miastem, z jego okolicami związane są później wszystkie opowiadania dotyczące Jakuba. On jest tym reprezentantem tradycji właśnie Izraela, tych północnych plemion Izraela. Powrót Jakuba do Kanaanu rozpoczyna się od spotkania Jakuba z posłańcami Boga w Mechanaim. To jest koniec 32 rozdziału. Aniołowie, których Jakub widział, kiedy wychodził z Kanaan, teraz witają go, kiedy wraca. Realizuje się właśnie ta obietnica, którą Bóg dał Jakubowi we śnie, kiedy właśnie opuszczał ziemię Kanaan. W 28 rozdziale możemy właśnie przeczytać Bożą obietnicę. Ja będę z tobą i będę cię chronił wszędzie, dokąd pójdziesz, a potem przyprowadzę cię do tego kraju. Właśnie ta obietnica realizuje się właśnie w tym momencie, kiedy Jakub powraca do Kanaan i właśnie spotyka znowu aniołów Bożych, tych, których widział w swoim śnie, jako tych, którzy zapewniają komunikację między rzeczywistością ziemską a rzeczywistością nadprzyrodzoną. Potem Jakub przygotowuje się do spotkania ze swoim bratem, z Ezawem. I mamy to nocne zmaganie z tajemniczym człowiekiem.
Człowiekiem właśnie. Tutaj w naszym przykładzie nie ma akurat tego słowa człowiek, jest to przetłumaczone w werset 28. Ktoś walczy, 25, przepraszam. Ktoś walczył z nim aż do wschodu jutrzenki. Ale właśnie w oryginale hebrajskim mamy tu słowo isz, człowiek, jakiś człowiek walczył z Jakubem aż do wschodu jutrzenki. Ale właśnie Jakub widzi w tym spotkaniu spotkanie z rzeczywistością nadprzyrodzoną, spotkanie z Bogiem i prosi o Boże błogosławieństwo. Prosi, domaga się bardziej, mówi werset 27, nie puszczę cię, aż mi pobłogosławisz. Jakub w każdym razie w tym spotkaniu uczy się, że Bóg może zmienić mu imię, ale on nie może poznać imienia Bożego. Bóg może zmienić jego tożsamość, ale sam Bóg pozostaje ponad tym wszystkim, co Jakub może ogarnąć, może zrozumieć. Bóg jest zawsze tajemnicą, której człowiek nie może tak po prostu poznać, ogarnąć. Także to zranienie, którego Jakub doznaje podczas tej walki, uświadamia mu, że nie wystarczy tylko sama przewaga fizyczna, że sam wymiar materialny to nie jest wszystko. Właśnie Jakub wychodzi z tej walki fizycznie osłabiony, ale wychodzi z błogosławieństwem, z nową siłą, wychodzi mocniejszy duchem. I właśnie prorok Ozeasz w swojej księdze nawiązuje do tego przeciwstawienia między bogactwem, mocą fizyczną, potęgą materialną, a tym bogactwem duchowym, a błogosławieństwem, kiedy właśnie w rozdziale 12 Księgi Ozeasza możemy przeczytać, jak właśnie prorok Ozeasz podejmuje taką krytykę Izraela jego czasów, postawy Izraela jego czasów, przeciwstawiając mu To doświadczenie Jakuba, doświadczenie walki z Bogiem i doświadczenie tego błogosławieństwa, które Jakub od Boga otrzymał. Możemy przeczytać, to jest 12 rozdział Księgi Ozeasza, werset 5. Walcząc z aniołem, odniósł zwycięstwo, płakał i doznał miłosierdzia, spotkał go w Betel i tam z nim rozmawiał. I potem prorok mówi do Efraima, czyli do Izraela jego czasów: Ty więc nawróć się do swojego Boga, przestrzegaj miłości i prawa, zawsze ufaj swojemu Bogu. Jakub jest tutaj właśnie przykładem nawrócenia, do którego wezwani są także Izraelici z czasów proroka Ozeasza. Ty więc nawróć się do swojego Boga, przestrzegaj miłości i prawa, zawsze ufaj swojemu Bogu. Nie chodzi tu, aby być doskonałym. Jakub nie był doskonały, ale Jakub potrafił rozeznać, potrafił rozpoznać Boga i uznać swoją słabość. Potrafił prosić o Boże miłosierdzie, potrafił prosić o Boże przebaczenie. I właśnie to wszystko otrzymał. To właśnie prorok tutaj podkreśla. I prorok wzywa do takiej postawy Efraima, lecz ten mówi, czytamy to dalej, stałem się bogaty i zgromadziłem sobie majątek. Efraim czuje się samowystarczalny, w gruncie rzeczy nie potrzebuje Boga. Wydaje mu się, że to jakby on czyni łaskę Bogu, kiedy przychodzi do świątyni, kiedy składa ofiary. A prorok właśnie komentuje, że z całego jego dorobku nic mu nie pozostanie z powodu winy, której się dopuścił. Werset 9 12 rozdziału. W tym komentarzu właśnie proroka Ozeasza wydarzenia nad potokiem Jabok, to ta walka Jakuba z tym człowiekiem, z aniołem, jest takim istotnym momentem przemiany Jakuba, który właśnie poznaje swoją słabość, a jednocześnie poznaje miłosierdzie i moc Boga. Boga, który chce mu towarzyszyć ze swoim błogosławieństwem. W naszym tekście Księgi Rodzaju, rozdział 33, później Mamy spotkanie z Ezawem, który wychodzi Jakubowi naprzeciw z wielką życzliwością, z wielką otwartością. Czytamy, że to jest rozdział 33, werset 4. Ezaw wybiegł mu naprzeciw, wziął go w objęcia, rzucił mu się na szyję i ucałował go. Ten tekst niewątpliwie jest nam znany z Nowego Testamentu. Został wykorzystany przez Jezusa, kiedy opisuje on miłosiernego Ojca, czy przynajmniej przez ewangelistę Łukasza używa tych samych słów właśnie w przypowieści o miłosiernym Ojcu. Ezaw wychodzi naprzeciw właśnie z tą wielką życzliwością, otwartością, ale też Jakub postępuje inaczej niż wtedy, kiedy uciekał przed Ezawem. Czyli do tego spotkania, do tego pojednania może dojść właśnie przez przemianę nie tylko Ezawa, który nie pamięta już o jakichś, nie ma jakichś żalów do Jakuba, nie pamięta już o tych wydarzeniach sprzed 20 lat, które tak bardzo go nastawił przeciwko swojemu bratu, ale także Jakub zachowuje się zupełnie inaczej. Nie zachowuje się ani zgodnie z tym proroctwem, które słyszała Rachela w proroctwie, które Rachela usłyszała przed narodzinami swoich synów. Było powiedziane, że starszy będzie służył młodszemu. Jakub bynajmniej nie domaga się czegoś takiego, ale właśnie zachowuje się z wielką pokorą. I też później właśnie w tym błogosławieństwie, które Jakub ukradł Ezawowi w 27 rozdziale, Izaak mówił, błogosławiąc Jakuba zamiast Ezawa, mówił: bądź panem swoich braci, niech synowie twojej matki oddają ci pokłon. To jest 29 werset 27 rozdziału. Jakub rezygnuje z tego wszystkiego, a jednocześnie właśnie podkreśla, że to, co posiada, jest owocem Bożego błogosławieństwa. W wersecie 5 czytamy: to są moje dzieci, które w swojej łaskawości Bóg dał twojemu słudze. I później dalej w wersecie 11: Przyjmij mój dar, który ci przekazano, Bóg bowiem udzielił mi wszystkiego. Właśnie to nie on sam zdobył te wszystkie rzeczy, ale je zdobył dzięki Bożemu błogosławieństwu. To Bóg jakby jest tym, który sprawił, że może się cieszyć tymi dziećmi, może się cieszyć tymi dobrami, które posiada. I właśnie wersety 18-20 konkludują ten rozdział i mówią nam o tym, że Jakub zamieszkał w okolicach Sychem i wzniósł tam również ołtarz i nazwał go imieniem El Bóg Izraela. Tak tu jest przetłumaczone. El Bóg Izraela, po hebrajsku El Elohe Israel, to jest właśnie to wyznanie wiary Jakuba, Izraela. Po raz pierwszy Jakub używa tu w odniesieniu do siebie to imię Izrael, które nadał mu Bóg w tym wydarzeniu przy potoku Jabok, które później zostanie potwierdzone w objawieniu Boga, które nastąpi w Betel. El Elohe Izrael to wyznanie wiary właśnie w Bożą moc, w opiekę Boga. Można by je przetłumaczyć Bogiem Bóg Izraela. Bóg Izraela jest prawdziwym Bogiem. Bóg Izraela jest właśnie tym Bogiem, który jest rzeczywisty, który działa, który żyje i działa. Historia, znaczy jakby tym konkluzją całej właśnie tej historii i powrotu Jakuba do Kanaanu jest właśnie to wyznanie właśnie tej prawdy, tego przekonania, że El Elohe Izrael, że właśnie Bóg Izraela jest tym prawdziwym, działającym, żyjącym Bogiem. W historii Jakuba zostaje w tych ostatnich wersetach tego 33 rozdziału w sposób szczególny zostaje jakby przywołana też historia Abrahama. Więc przybycie do Sychem. Abraham w 12 rozdziale, na samym początku swojej historii, właśnie tym pierwszym miejscem, do którego przybywa z Mezopotamii, tak jak i Jakub teraz, jest właśnie Sychem, są właśnie okolice Sychem. I tutaj w 12 rozdziale czytamy, że Abraham także wzniósł tam ołtarz. W 7 werset 12 rozdziału Abraham zbudował w tym miejscu ołtarz dla Pana, któremu się ukazał. Stamtąd udał się ku górom na wschód od Betel, rozbił namiot między Betel na zachodzie i na wschodzie. W tym miejscu również zbudował ołtarz dla Pana i odtąd wzywał jego imienia, czyli to wszystko, co dokona na samym początku swojej obecności w Ziemi Świętej Abraham, teraz jakby Jakub powtarza, także udaje się do Sychem i buduje tam ołtarz. Później znowu uda się właśnie do Betel, to są te okolice północne i okolice Królestwa Izraela późniejszego. Dalej ta historia Abrahama jest tu przywołana także przez to nabycie pola, które według Księgi Jozuego stanie się miejscem pochówku Józefa. Tak jak pole, które Abraham nabył w okolicach Hebronu, pole przy dębach Mamre, czy nazwane tym imieniem Mamre, stało się miejscem pochówku właśnie Sary, Abrahama i według Księgi Rodzaju także samego Jakuba. Właśnie tutaj tradycje południowe związane z tradycje Judy związane z Abrahamem łączą się w tej relacji autora Księgi Rodzaju z tradycjami Izraela, z tradycjami północnymi, właśnie przez to połączenie dziejów Abrahama i dziejów Izraela, dziejów Jakuba. I to wszystko daje nam razem ten jeden przekaz wiary w Boga, który nam towarzyszy, który jest obecny. Jest obecny nie tylko w stworzeniu, nie tylko w jakichś wielkich wydarzeniach historii świata, ale towarzyszy także konkretnemu człowiekowi. Towarzyszy Abrahamowi, towarzyszy Izaakowi, towarzyszy Jakubowi. Jest prawdziwym Bogiem. Pośród różnych wydarzeń życia prowadzi Abrahama, Izaaka, Jakuba, ich rodziny do poznania, do przyjęcia właśnie tego, że El Elohei Izrael, że Bóg Izraela jest Bogiem, jest prawdziwym Bogiem. Mój Bóg żyje, mój Bóg działa, mój Bóg jest rzeczywiście obecny. To wyznanie wiary Jakuba jest także wyznaniem wiary autora Księgi Rodzaju, jest wyznaniem wiary, która jest wiarą Izraela i która dzisiaj jest także wiarą Kościoła.